Sytuacja napięta już od momentu startu. Mowa o sesji Rady Miasta w Nysie. To już trzecia w tym roku i trzecia, na której dominuje spór między organizatorami referendum wspomaganymi przez radnych opozycji, a władzami miasta. Dziś głównym tematem był spadek PSG Stal Nysa do pierwszej ligi. Kibice i mieszkańcy oczekują odwołania prezesa klubu.
To jest jedyne rozwiązanie, jeżeli ten klub ma wrócić do Plus Ligi. Pan Prygiel miał szansę w poprzednim sezonie, doszło do tego, że klub spadł. Nie widzę jego w roli prezesa i tego, żeby stał na straży klubu.
Oliwy do ognia dolała również godzina konferencji prasowej organizowanej przez prezesa. Ta odbyła się o godzinie 11, czyli w czasie, w którym trwała sesja Rady Miejskiej.
Dla mnie osobiście jako radnego to jest wyraz lekceważenia w ogóle rady. To też pokazuje, <laughs> skądinąd jest to kolejny argument za tym, że referendum się powinno odbyć, rada powinna być odwołana, bo w tym kształcie władz miejskich, jakie teraz funkcjonują, rada jest zupełnie marionetkowym ciałem, z którym się nikt nie liczy.
Z Plus Ligi spadają trzy drużyny, a szansę na powrót ma jedna. Konieczne jest wprowadzenie odpowiednich rozwiązań, w tym powołanie nowego trenera.
Przy nowym rozdaniu w spółce, nie wiem jakie ono będzie, będą decyzje. Nie wyobrażam sobie, żeby klub był bez trenera. Na 100% musi to być trener odpowiedni, który by dawał możliwość powrotu do Plus Ligi.
Napiętą sytuację podkręcają również wyroki, które zapadły w Sądzie Okręgowym w Opolu. Oba procesy, które odbyły się w trybie referendalnym, wygrało miasto. Dotyczyły one nieprawdy podawanej w mediach społecznościowych.
Jeżeli w przestrzeni publicznej będą się pojawiały nieprawdziwe informacje, z pewnością takich pozwów będzie więcej.
Referendum w Nysie odbędzie się 27 kwietnia. Jakub Supecki, Kurier Opolski.